Witajcie! Powracamy do tematyki Transformers Kingdom wraz z kolejną figurką, kolejnym nowym modelem przedstawiającym jedną z klasycznych postaci z Beast Wars w nowej, odświeżonej formie. Przed Wami Transformers Kingdom Airaizor, czy też w polskiej wersji językowej Brzytwozora. Ta kompetentna, opanowana, a zarazem odważna wojowniczka zasiliła szeregi Maximali jeszcze w pierwszym sezonie Beast Wars, przyjmując rolę zwiadowcy jako pierwszy Maximal potrafiący latać w obydwu trybach. Szczególnie silną więź nawiązała z Tigatronem, więź, która z czasem przerodziła się w uczucie, trwające aż do smutnego końca wątku tych dwóch postaci. W departamencie figurkowym z Airaizor zawsze było nad wyraz skromnie, zasadniczo oldschoolowe zabawki, pierwsza wersja z dziewięćdziesiątego siódmego oraz niewystępująca w serialu Transmetal Airaizor wydana rok później, to nie licząc ich rekolorów jedyne w zasadzie przedstawienia tej postaci w plastiku. Dlatego też świeża figurka z Kingdom nie ma żadnej konkurencji, jeśli chodzi o nowsze modele. Airaizor tradycyjnie dla siebie transformuje się w sokoła i jest to całkiem niezły tryb bestii, jeśli potraktujemy go trochę umownie. Już na pierwszy rzut oka widać na ujęciu ogólnym, że no nie uniknięto tutaj dość mocno widocznych części trybu robota, ale podobnie jak w wypadku Black Arachne, w pełni rozumiem, że mocno humanoidalny robot zmieniający się w delikatnego, szczupłego ptaka to ten rodzaj przestrzennej układanki, która musi po prostu pójść na jakieś kompromisy. Tryb bestii jest stosunkowo niewielki, optycznie powiększają go głównie skrzydła. Kiedy złożymy je wzdłuż ciała, ptaszyna swobodnie mieści się na dłoni. Kolor upierzenia różni się od tego pamiętanego z serialu, jest dużo jaśniejszy, więc no nie ma co traktować tej figurki jako przeniesienia Airaizor jeden do jednego z ekranu telewizora, a bardziej reinterpretację, ale mocno utrzymaną w duchu oryginału, uchwycającą kluczowe cechy. Mamy tu bardzo ładną głowę z jaśniejszym upierzeniem wokół dzioba, wyraźnymi błyszczącymi oczami i nade wszystko ruchomą. Można ją okręcić o pełne trzysta sześćdziesiąt stopni, także Airaizor może zerkać tak typowo po ptasiemu jednym okiem. Ma też drugi staw zawiasowy do patrzenia w dół. Fajnie, fajnie. Jedyne co ją szpeci, to widoczna śruba na jednym policzku. No szkoda, że tak to rozwiązano, bo niestety rzuca się to w oczy. Otwieralny jest także dziób, aczkolwiek jest to praktycznie niemożliwe do zrobienia bez wspomagania się jakimś cienkim narzędziem. Zawias jest bardzo ciasny, a połówki tak dobrze spasowane, że ciężko jest to po prostu naruszyć no tak normalnie paznokciem, nie tylko z uwagi na możliwość złamania sobie tego paznokcia, ale też no przez to, że kształt nawet paznokcia małego palca niezbyt tutaj pomaga. Także najlepiej jest to zrobić po prostu jakąś pensetką czy patyczkiem, uważając oczywiście, żeby nie porysować plastiku. Na grzbiecie i skrzydłach mamy piękną, wyraźną fakturę piór. Bardzo mi się podoba to lekko bardziej realistyczne ujęcie tych nowych Beast Warsów. Świetne nawiązanie do oryginalnych zabawek z jednoczesnym wizualnym upgrade'em. Wyraźnie widać różne rodzaje upierzenia, krótsze i bardziej puszyste na korpusie, jak i długie lotki w skrzydłach. Te ostatnie, maksymalnie rozłożone, prezentują się całkiem majestatycznie. Mają świetną ruchomość, cztery ciasne stawy zawiasowe na każde, plus jeszcze jeden punkt ruchu na końcach, umożliwiający złożenie w osi poziomej. Zatem można sobie nimi swobodnie machać, wypozować w całkiem poprawnie anatomicznej pozycji do szybowania, a także złożyć wzdłuż ciała, jak zostało to pokazane na początku filmu. Zdecydowanie jest to największy plus trybu bestii.
Największy minus za to to podwozie, wróć brzuch zwierzaka. No tutaj widać wyraźnie skompresowane części robota, wybijające się kolorystycznie i przyglądając się temu z grubsza da się rozgryźć schemat transformacji. Widać, że jest to po prostu kucający robot ze schowaną głową i zsuniętymi ramionami. Najbardziej jest to widoczne od tyłka strony, gdzie ów tyłek nieszczęsny widać wyraźnie pod ptasim ogonem. No zdecydowanie jest to tryb bestii, który wygląda znacznie lepiej oglądany, no nomen omen z lotu ptaka. Ale w tej skali, w tej półce cenowej myślę, że i tak jest całkiem spoko. Nie bardzo widzę, jak dałoby się to upchać bardziej estetycznie. No może gdyby ogon był ciut dłuższy, lepiej by wtedy zasłaniał robozadek. No ale mówi się trudno. Ptasie łapy to oczywiście podwinięte nogi robota z obróconymi stopami. Mają ładnie wymodelowane pomarańczowe pazury i po jednym stawie zawiasowym i kulkowym w kostce. Także można tym ptokiem zarówno polatać, jak i potuptać. Airaizor ma w zestawie swoją broń, wyrzutnie pocisków ukształtowane na takie jakby strzałki, podmalowane ładnie na złoto. Mają one jeden punkt podczepienia, a w trybie sokoła domyślnie można je przechowywać na podwiniętych udach robota. Wygląda to ok, może być. Generalnie postać bestii Airaizor została stworzona do prezentowania jej na podstawkach symulując latanie. W takiej pozycji części ciała robota nie rzucają się tak bardzo w oczy, a sokół wygląda bardzo godnie. Adapter jest umieszczony w dogodnym miejscu i tradycyjnie dla ostatnich figurek Transformer współpracuje z popularnymi podstawkami różnych producentów. Porównania. Inne figurki z Kingdom, Optimus Primal, Cheetor, Black Arachnia. No gang pomału rośnie, jak i moje serducho, gdy na nie patrzę. Doczekanie się w końcu figurek z Beast Wars w głównej linii to wciąż czysty rikcz. Dalej oryginalne Beast Warsy, Quick Strike i Inferno oraz latacze z innego uniwersum, Generations Windblade i Power of the Primes Swoop. Transformacja jest prościutka, ale angażująca. Zaczynamy od rozprostowania nóg, przez co na chwilę otrzymujemy taką groteskową hybrydę ptaka na ludzkich nogach wbitych w technogacie. Obracamy łydki i stopy. Na tym etapie dobrze jest też dla wygody nieco złożyć skrzydła. Uwalniamy ramiona i obracamy talię. Następnie podnosimy klapkę na plecach, co daje przestrzeń do manipulacji oboma czerepami. Łebek ptaka ląduje na klatce piersiowej, przy okazji podnosi się ten robota. Zostaje wypozycjonować i zablokować plecy, podnieść naramienniki i skompresować skrzydła, po czym Airaizor staje przed nami w ukończonym trybie robota. Trzeba oddać projektantom, że udało się uchwycić ducha postaci. Jak wspomniałem na początku, kolorystyka nie do końca zgrywa się z wizerunkiem serialu z lat dziewięćdziesiątych, ale nie da się ukryć, że jest to właśnie ta Airaizor, którą zapamiętałem z ekranu telewizora. Ta sama sylwetka, poza nieco większymi skrzydłami, no i parę innych charakterystycznych elementów. Głowa wygląda bardzo dobrze, nawet mimo tego jasnego koloru jest sto razy bardziej serialowa od tej z oryginalnej zabawki. Uchwycono ten charakterystyczny hełm z daszkiem stylizowanym na ptasi dziób, szczupłą twarz z dużymi czarnymi oczami. No Airaizor jak wypisz wymaluj. Główka poza standardową ruchomością może świetnie spojrzeć w górę, zwłaszcza jeśli dodatkowo odchylimy trochę panel z pleców. Pozwala to na bardzo sugestywne pozy w powietrzu, coś a la lecący Superman. Klatkę piersiową tworzy łeb sokoła, ładnie wkomponowujący się w sylwetkę. No, te pomarańczowe akcenty fajnie tutaj ożywiają całość. Maksimalka ma ogólnie mocno androgeniczną sylwetkę, być może z uwagi na to w japońskim dubbingu Beast Wars przerobili ją na faceta, gdyż ponieważ czemu nie, kto im zabroni. Jest staw obrotowy w pasie, można też podnieść osłonę krocza dla lepszego zakresu ruchu nóg. Ramiona zdobią maleńkie loga Maximali, bardzo proste naramienniki, pokrywa także faktura piór. Z boku widać porty pięć milimetrów, Służące do domyślnego ustawienia broni. Z działkami na łapkach Airaizor prezentuje się kompletnie i może nimi celować w dowolnym kierunku. W barkach mamy stawy uniwersalne, obrót w bicepsie, dziewięćdziesiąt stopni w łokciu. Niestety brak obrotu nadgarstkowego, zamiast niego jest bezużyteczny zawias transformacji. Trochę szkoda przez pryzmat poprzednich figurek z serii. Skrzydła ładnie się kompresują i składają, tworząc estetyczny plecak, a właściwie taką jakby pelerynę. Oczywiście można je rozłożyć, jeśli komuś to pasuje i to na całą długość. Airaizor może się wręcz zakryć trochę skrzydłami, niczym jakimś poncho albo po prostu tarczą, choć uda się to tylko w wypadku, gdy ułożymy ramiona wzdłuż ciała. Szczupłe nogi w trybie robota uwalniają się w końcu ze słowiańskiego przykucu, przez to jak prostą konwersję przechodzą w czasie transformacji, są pozbawione absolutnie żadnego kibble. Z tyłu na łydkach zieją dziury portów pięciomilimetrowych do instalacji elementów fossilizerów lub innych akcesorii. Najważniejsza jest kwestia stawów wyginających od przodu łydki do postaci krótszych ptasich nóg. Sporo osób na pewno zastanawiało się, czy staw ten nie ma negatywnego wpływu na solidność giczołów. Na szczęście nie. Jest to jeden z tych stawów, które są przyblokowywane wewnątrz na ząbku, dzięki czemu łydka nie powinna się sama wyginać w połowie podczas zabawy trybem robota. Nogi są w pełni ruchome, w biodrach stawy uniwersalne, ruch do przodu, do tyłu, idealny szpagacik, do tego obrót nad kolanem, bardzo głębokie dzięki transformacji zgięcie w takowym i stopy na stawach kulkowych. Jeśli się to komuś podoba, zawsze może też użyć tych stawów z transformacji i obrócić stopy, nadając Airaizor bardziej taki zwierzęcy wygląd, tak jak w wypadku Cheetora. Maksymalkę bardzo przyjemnie się pozuje, nic nie ogranicza jej ruchów kończyn, wydatne pazurzaste pięty gwarantują solidne podparcie, także gładko wskakują zarówno dynamiczne, jak i stateczne pozy. Podobnie jak w wypadku postaci Sokoła, także tryb robota pokazuje swój potencjał w pozach powietrznych. Dzięki wspomnianej ruchomości głowy Airaizor naprawdę bardzo naturalnie wygląda w pozie symulującej lot. Wygląda to super, zwłaszcza z rozłożonymi skrzydłami. I druga porcja porównania z Black Arachnią. No niby taka sama seria, widać różnicę w podejściu do projektowania kobiecych Transformerów. Na tle femme fatale pajęczycy androgeniczna Airaizor jest znacznie bardziej subtelna, choć Arachna jak na ironię miała moim zdaniem ciekawszy charakter. Dalej w zestawieniu z resztą Kingdom Maximali, między Beast Warsami z lat dziewięćdziesiątych i razem z Windblade i Swoopem. Kingdom Airaizor to bardzo dobry update postaci, który jak wspomniałem ma zerową konkurencję, więc dla chcących zebrać całą albo większość ekipy z kultowego serialu jest to pozycja obowiązkowa. Umowny tryb bestii rekompensuje bardzo zgrabny, bawialny i estetyczny robot. Krótko mówiąc, świetna transformerka, kolejna bardzo mocna pozycja z jak do tej pory świetnie się prezentującego Kingdom. Oby tak dalej i oby Kingdomowy Tigatron fajnie wypadł, żeby wreszcie mogli stać sobie razem i nic im tym razem nie przeszkodziło. Dobra, dość, dość. Dość płakówy, nie postojemy płakówy. Twardy trzeba być, nie miętkim. Chlip, chlip. Z mojej strony to tyle na dziś. Zachęcam do zostawienia komentarza i cóż, widzimy się ponownie w weekend. Cześć!